Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Jeżeli prowadzisz swoją firmę, nawet jednoosobową działalność, to wiesz, z jakimi kosztami to się wiąże. I tutaj nie ma znaczenia, czy pracujesz w domu, czy też wynajmujesz jakiś lokal. Bo jeżeli pracujesz w domu, to tak naprawdę płacisz swoim czasem, czasem, który nie poświęcasz tylko i wyłącznie na swoją pracę, ale poświęcasz również na inne obowiązki domowe, jak pranie, gotowanie, sprzątanie, coś, co cię rozprasza i nie pozwala w pełni poświęcić się pracy. Natomiast jeżeli wynajmujesz lokal, to wiesz, z jakimi kosztami to się wiąże, bo to nie jest tylko koszt wynajmu samego lokalu, samej powierzchni, gdzie średnia cena rynkowa w Rzeszowie to jest gdzieś 50 zł netto za metr kwadratowy. Więc jeżeli masz lokal w przedziale 15-20 metrów kwadratowych, to jest koszt między, myślę, 800 a 1000 zł netto miesięcznie. Więc są to niemałe kwoty, zwłaszcza że to nie jest, tak jak mówię, tylko i wyłącznie koszt wynajęcia lokalu, ale dochodzą dodatkowe koszty, jak koszt drukarki, wydruków, tuszu, kawy, herbaty, koszt internetu. Czyli sam widzisz, że składają się na to dodatkowe elementy, które pochłaniają to, co ty zarabiasz. Więc dobrze byłoby mieć na to rozwiązanie, a ja takie rozwiązanie chcę Ci dzisiaj zaproponować, bo prowadzę biuro coworkingowe w centrum Rzeszowa na ulicy 3 Maja. Biuro nazywa się Mindwork. Myślę, że jest to miejsce, które rozwiązałoby Twoje problemy, bo z jednej strony pozwoli Ci uniknąć tych rozpraszaczy, które spotykasz w domu, a z drugiej strony pozwoli Ci zminimalizować koszty. Bo nawet jeżeli pracujesz w domu, to przecież spotykasz się z klientem, spotykasz się w kawiarni, w restauracji i jest to koszt rzędu nawet 50 zł, jeżeli nie wyższy. A jeżeli nie dojdzie do finalizacji transakcji, to jest to koszt, który poniosłeś, ale nie masz z tego zysku, tak? Więc dobrze byłoby mieć miejsce, które pozwoli Ci przewidywać te koszty, pozwoli Ci nie płacić dodatkowo za kawę, za herbatę, za internet, tylko mieć stały koszt miesięczny. I właśnie w Mindworku to znajdziesz. Wynajmiesz swoje miejsce do pracy, będziesz mieć w cenie wynajmu kawę, herbatę, internet, wydruki, miejsce do spotkań z klientem, bo tutaj też jest sala konferencyjna. Więc zastanów się nad tym, możesz do mnie napisać na biuro@mindwork.pl albo też zadzwonić 577 100 588. Zapraszam Cię do kontaktu. Możesz też przyjść i przetestować to miejsce bezpłatnie przez 2 dni. Czekam tu na Ciebie. Zapraszam. Cześć.